Yo, siemanko! Z tej strony Michaelski i dziś gram. No i dziś jestem dzieckiem zagubionym, no i ciekawe, czy ktoś mnie zaadoptuje. Mam tylko marne dziesięć tysięcy złotych i co? No, ja nie mogę.
Chodź, Stefan.
Ja coś słyszę? Halo?
Halo?
Wojsko, e, wojsko.
A.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałabym zaadoptować dziecko. Dziecko.
Oki. E, no co?
Give me.
Co, co, co? To nic nie wiem.
Chodź. Cześć, Stefan. Stefan. Chodź. Chodź.
I co teraz mnie adoptujecie?
No jest. Cześć. No, dobra.
Ja będę strzelał? Chcę.
Nie.
No i co, widzimy się już w domu.
Trzeba... Nie tędy. No.
Jakie drifty!
No, ustawiłem drift na jeden pięć.
Serio? Ja mogę na jeden siedem.
Masz, masz premium.
A.
Ojej, jaki dom. Wojsko polskie. Jezus. A myśmy nie walczyli z Ukrainą.
Prędzej to z Rosją.
A z, no, z Rosją. Się boję.
Jak z Ukrainy. A to jest Team K F C.
Co to jest? Team K F C? Nie chcę. Nie chcę.
O.
To jest ten dom?
Przebierz, tak. Przebierz się za wojsko.
Oki, już idę. Halo? Ja jestem za mały.
No to się zmieni.
No to już.
No to
E, nie patrzeć, proszę. Kończę wojsko, to biorę wojsko.
jest.
No już. Jeszcze czapkę muszę.
O, mam. Mam.
Dobra. To, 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 to.
Uuu. O.
Daj. Stefan, co ty robisz?
A i zamówimy obiad z, z maka.
Dla.
Ja chcę maka, ja chcę maka, ja chcę maka, ja chcę maka.
No to idę do maka.
Co? Halo? O, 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 o. Jestem.
Już.
Schowałem się, mnie nie ma.
Jest.
Ja tu nie istnieję. Nie ma mnie, tata. Nie ma. Zniknąłem. Jestem pod schodami.
Super. Już.
Co Jezu, tata strzela w domu!
Super.
Halo?
Ej, ja trenuję.
Pomocy, nie mogę wyjść. Eee. O, tata. Co to jest?
Chodź za mną, synu. Powiedziałem, chodź za mną.
Tak, idę z makiem.
Już, idę.
Chodź
Ej, tata prawie we mnie strzelił.
za mną.
Strzelaj.
Nie, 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 nie.
Stefan. Macie jedzenie.
Masz maka, rąbiesz i idziesz na trening.
Ju, a mogę broń?
Nie.
Nie, broń to trzeba mieć.
Ja mam tylko piętnaście tysięcy yy, złotych.
Yy, dziewięć.
Dawaj tą kasę.
Już, dawaj hajs.
Nie, dam, dajcie mi najpierw broń, wtedy wam dam.
No.
Dobra, dam ci broń.
No to daj najpierw broń.
Nie widać.
No dobra.
No, stój.
Ale to dla dzieci.
Tylko... Ale te strzela. O, dzięki mama!
Co ty mu dałaś?
Ja to nie
Czemu to dać?
Nic, proszę.
wiem.
Idziemy na trening.
No daj. O, dzięki. Dzięki za hajs. Jestem bogata.
Trening.
Ja tu mam po swoich starych rodzicach. Dobra, idziemy na wojnę.
Nie. Tu.
Wojna się odbędzie.
Ale nie mogę wyjść z domu.
Trzeba chronić.
Jest, jest wojna.
Zjedz maka. Zjedz, zjedzcie tego maka.
Zaraz na dworze jest wojna?
No jest wojna! Otwieraj!
O nie.
Dobra.
Ja się boję. Ja się boję.
No to do domu. Chodź.
Pomocy! Ja się boję. Ja chcę...
O, chodź.
Chyba odchodzę.
Pomocy! Tata ginie! Ej, ja idę go ratować. Idę.
Nie. No.
Tylko najlepsi potrafią unieść ten trud.
Jest w takim razie. O, chodź. No.
Proszę mi otworzyć.
No.
O.
Okej.
Idziemy.
Zrób zdjęcie. Dobra.
Ludzie, jedziemy na wojnę i znalazłem jakąś dziwną broń na ziemi jeszcze. Wojsko.
A ja z takiego pistoletu teraz tam strzelam. No.
Kuba! Jedziemy.
Jedziemy, atakują.
Jedziemy.
Musimy ich atakować szybko, czołg.
Halo. Idziemy. Jestem. Halo.
Ja jadę.
No jest.
Wojna.
Ej, znalazłem jakąś broń na ziemi.
Prowadź. Szybko, strzelaj, strzelaj.
Już jestem na wojnie.
Strzelaj, dziecko.
Idę do góry, chwila, mama. Idę do góry.
Musisz, e, nie było e, treningu, ale trudno, co tam. To jest. No chyba
Halo. Halo.
niosłeś auto.
O.
Dobra, strzelaj. Gdzie jest ta Rosja?
Gdzie wy jesteście?
I, idziemy na samolot.
Idę. Do samolotu idziecie?
Już tylko
No do Rosji jedziemy.
Rosja.
Rosja.
Czyli
Jesteśmy już obok lotniska.
gdzie?
Trochę się boję.
A!
Idziecie na lotnisko.
Ale było z tyłu lotnisko.
No to idziemy na lotnisko. Siadaj.
Nie mnie, och, nie, już nie obchodzi żadne auto. Ty wjechałeś do wody, mama.
Nie jestem hop. Ty jesteś hop. Będę szybsza. Tara.
Juuu.
No jedzie.
Jesteśmy w samolocie. Idziemy latać.
Ja.
Czekamy na
No ja...
Jesteście.
ciebie, tata. Czekamy.
Lekkie turbulencje.
Dobra, jedziemy. Lecimy zaraz. Tata, pośpiesz się.
Jestem w samolocie.
Gdzie? O, jest tata. Właśnie startujemy. I lecimy.
Właśnie w...
Ej, tata, co się dzieje?
Rosja atakuje. Atakują nas, nasz samolot.
O kurde, skaczemy!
Musimy skakać.
Ja nie umiem latać!
Coś mnie poczuwa.
Jak rozwinąć ten spadochron?
A!
Pomocy! Ratunku!
Już.
Strzelają! Pomocy! Strzelają? Co to było? To był, nie był zły sen. Pomocy! Halo, gdzie ja jestem? Rodzice! Rodzice! Tata, widzisz mnie?
Nie, nie widzimy cię.
No to czemu, mama, leżysz? Masz uraz?
Nie.
Ja nie umiem stąd wyjść!
Nie umiem.
Zbagowały mi się nogi! Ej, czekaj, kliknę na ciebie, mama.
No to u...
Proszę, wyjmij mnie. O. <laughs> Ej, tata, weź mnie. Tata, weź mnie.
Ej, ja...
Ej, to jest chyba bunkier. Ej, kliknij OK.
Ej, zabierz
Ej, kliknij OK. Kliknij. Juhu, drop.
Ej,
Juhu. Ej, mama się zmniejszyła, to jest bunkier.
nie, nie mogę się zbytnio ruszać.
Ja, to jest bunkier. Chowamy się tu, już nikt nas tutaj nie zabije.
No.
A więc ja się z wami żegnam, widzowie, my już z rodzicami e, zostajemy tutaj.
O.
No i co? Pa!